Jest taka sprawa, że gdzieś do lat 85., jak ja był w Polsce, to ja szkolił w zespole tam w Świetlicy młodzież ogromnie. To ekstra próby urządzał dla chłopców i dla dziewcząt tancerzy. Trzeba było nam tam dwóch członków do zespołu, trzech, może czterech, a ja od razu w szkole 20 albo więcej. No to potem se szli do zespołu Klimka Bachledy, do zespołu Bartusia Obroty, do Skalnego, do Holnego, do Sabały, już wyszkoleni. Jak ja potem wyjechał w latach 85 roku, no to jeszcze chwilę zespoły były, ale już po dwóch, po trzech rokach już zespoły zaczęły niknąć i nie było już występów. W latach, kiedy my działali, Klimki działali i Bartusie, to było takie zapotrzebowanie, że my w latach 70., ja mam dziennik zajęć, to były roki, że się koło 200 występów rocznie na zespół dało. No to te 5 zespołów pozostałych nie miały tego razem. Ale była tak trudno salę zdobyć, było trudno. Ale ja mogę o takich występach, że wyjazdy i w Polskę, i za granicę, i mniejsze spektakle różne, programy takie, wie pan, teatralne i to wszystko razem to się uzbierało do tych 200. Ja z dziennikiem zajęć sprawdził. I to było bardzo korzystne i że ten zespół tak prężnie i pięknie działał i takie ogromne powodzenie było, tak w tej się mi zrodziła w głowie myśl, żeby zacząć dzieci tańczyć i grać od najmłodszych lat, od tej klasy. Tu kombinował, już w 74 roku tę sprawę obgadował we Wydziale Kultury z panem, jak to obgadował i tak się nie bardzo tak się panu to widziało, że co to, jak to zrobimy.
W oświacie, tak, tak, tak.
I tak się choć komu nie bardzo, ale ja ze próba na próbnie, próbnie i w 74 roku te klasy były otwarte i no jedna klasa. Ja to przy szkole muzycznej prowadził jako eksperymentalnie są.
Tak, tak, tak.
I jak się pokazało się, że to jest dobre i fajne, bo potem te dzieci wszystkie wystąpiły na otwarcie festiwalu, na innych imprezach, no to potem miasto no, pod kierownictwem pana i Wydziału Kultury i Szkoły Muzycznej zdecydowali, żeby to otworzyć na inne i to się potem przeniosło. Tak, w Zakopane była klasa, przy szkole numer 2, było w Kościelisku, było w Dzianiszu, było w Witowie, było na Harendzie, było w Poroninie, w Murzasiechlu. Tyle było te klasy od razu i to Urząd Miasta zakupił instrumenty, ponad 100 instrumentów, skrzypiec, basów kilka i tak, że pomoc była, dużo była pomoc i potem trzeba było Do tych klas zatrudnić instruktorów. I zatrudniliśmy instruktorów z naszego zespołu. No, bardzo dobrym instruktorem i pedagogiem był Władek z Nędzówki, Józka syn, Władek. Władek, no mojego brata syn Władek. On pięknie grał, miał talent. On pięknie śpiewał, jednak tańczył pięknie i to. Dziś jak go obserwujemy, bo z biedą nie żyje, zmarł, ale jak się go obserwuje takich na tych filmach dokumentalnych, to wspaniale śpiewał, miał absolutnie słuch dobry, grał, fajnie grał, a tańczył, no to urodzony był do tego i to go cieszyło. No i potem Krzeptowscy byli zatrudnioni i tak ze instruktorów, na instruktorów trzeba było pieniądze dać, no i potem nawet i troszkę kłopoty były przy szkole. Pamięta pan?
No, wiem. To problem na czym polega? Że u nas we władzach istnieje schemat myślenia. W życie przynosi nowe sytuacje i podjęcie tych działań nowych staje się później wartością, która odgrywa ogromną rolę w dalszym rozwoju kultury czy innej działalności. I dlatego pamiętam właśnie to, co swego czasu już mówiłem, wiceminister kultury, który powiedział, że nie mogą uczyć ci, którzy nie znają dokładnie nut, nie znają tego, nie mają specjalnego wykształcenia, ale ja mówiłem, umieją grać i władze będą dawać pieniądze na to, bo to jest nosicielem wartości dla danego środowiska.